Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym filmie. Nie bez powodu jestem w takiej oto kreacji, bo ostatnio na Instagramie pokazałam Wam się tutaj w pewnym takim make-upie i właśnie kreacji i dostałam bardzo duży odzew od Was, co mam na sobie, jak ten makijaż zrobiłam, jak to wszystko wyglądało. Tam było tyle warstw, że doszłam do wniosku, że najlepiej po prostu nagram dla Was film i objaśnię wszystkie te warstwy po kolei. Także jedziemy z tym make-upem. Najważniejsza rzecz przy tym makijażu to jest bardzo dobrze nawilżona, nakremowana buzia pod makijażem, bądź użycie na sam początek jakiejś bazy mocno nawilżającej. E, dlatego, że będę używać produktów, które mogą przy długim czasie noszenia nieco przesuszyć skórę, więc fajnie by było tego przesuszenia uniknąć. Pamiętajcie o dobrym nawilżeniu twarzy. Ja wsmarowałam kremik i jedziemy z pierwszym produktem. Pierwszy produkt, a tak właściwie produkty, które już mogliście poznać w ostatnim filmie z Karolem, do którego serdecznie Was zapraszam, to będzie combo właśnie baz ze Smashboxa. Najpierw używam tej Minimalist Pores, potem tej wygładzającej na całą twarz, tą niebieską, tutaj minimalizującą pory, nakładam tylko mniej więcej tu, tu i na sam środek czoła, a tą nakładam później po niej na całą resztę twarzy. Pamiętajcie, żeby tej użyć niezbyt dużo, bo łatwo z nią przesadzić i możemy uzyskać inny efekt od zamierzonego, a zależy nam na jak najlepszym. Więc jadę z bazami. Na początku tą, słuchajcie, wmasowuję. W ogóle dawno nie było takiego tutka, nie? Aż się cieszę, że go nagrywam w ogóle. Ja bardzo lubię tego typu makijaże, strasznie. Tutaj i tutaj na sam środek czułka. Odgarnę sobie włosy, ładnie wyglądają jak są opuszczone, no ale ciężkie takie do malowania. Teraz druga. Także znowu na rąsie, bo tak mi jest najwygodniej. I tak samo tutaj skupiam się na tej mojej dziurze przede wszystkim w czole i delikatnie od tej dziury roznoszę ją po całym czole. I tutaj tak samo najwięcej w to miejsce, na którym najbardziej mnie zależy, właśnie tam mam jakieś takie mikro blizny, więc tam zawsze najwięcej tego produktu nakładam i na resztę buźki sobie roznoszę. Na nos też, na nos, na nosie mi się ostatnio nic nie trzyma. Jeżeli chodzi o jakieś większe wyjścia, zawsze zalecam dobieranie takiego podkładu, który nam się najlepiej sprawdza, którego jesteśmy pewni na sto procent. I ja mam taki jeden podkład i wiem, że nie wszyscy z Was lubią ten podkład, ale jest to właśnie Makeup Atelier Paris i tu mam odcień sześć, to jest N B sześć i N B jeden. Ja sobie coś zmiksuję, żeby dopasować do swojej karnacji. I to jest u mnie po prostu ten właśnie podkład, którego ja uwielbiam używać, więc użyję. I nakładam niezbyt grubą warstwę. Wiem, że teraz sporo pacnęłam, ale dość mocno roznoszę sobie ten podkład po prostu po buzi, jakby nie skupiając się tylko na jednym miejscu. Robię tą gąbeczką z Boho. Na początku nie byłam do końca przekonana do tego ścięcia, ale ona jest taka mięciusia.
Że chyba się zakocham w tej gąbce po prostu. Używam jej namiętnie ostatnio, także dzisiaj też musiałam wsadzić do tutka właśnie tą gąbkę. Ogólnie jak się gdzieś szykujecie na wyjście i macie na przykład odsłonięte jedno ucho, to pamiętajcie o tym, że ucho też się maluje. Żeby nie było po prostu czerwone, żeby nigdy na zdjęciach później nie wychodziły Wam czerwone uszy, to też radziłabym przypodkładać trochę ucho. Widzicie? Od razu sto razy lepiej wygląda niż wcześniej. Ostatnio jak organizowałam dla Was live'a na Instagramie z makijażem takim festiwalowym, o właśnie serdecznie zapraszam Was do polajkowania tego zdjęcia, wygrzebałam z szafki, bo przeglądałam kosmetyki w szafce i wygrzebałam Stick Foundation od Makeup Revolution i słuchajcie, ożywiłam tą miłość. On może na całą twarz niekoniecznie się nadaje, ale jeżeli chodzi właśnie o takie konturowanie na mokro, no po prostu rewelka. I tym produktem właśnie dzisiaj się wykonturuję na mokro. Użyję do tego dwunastki i czternastki. Najpierw oczywiście dwunastka. I ja to robiłam tak, że trochę daję pod kością policzkową, tutaj na górną część czułka, żeby sobie wykonturować wszystko na mokro. Tutaj przy brodzie i przy żuchwie jeszcze. To jest magiczny sposób na to, żeby fajnie podkreślić żuchwę. I gąbciu, gąbciu. I teraz czternasteczka, słuchajcie. I tylko robię takie małe paćki, o. Tyle w zupełności wystarczy, bo ja chcę, żeby to wszystko było ładnie wykonturowane, ale żeby nie było za ciemne. I to będę sobie blendować. Robię właśnie tylko pod kością policzkową, żeby, żeby ładnie ją podkreślić i uwydatnić, żeby była taka mrał. I tutaj sobie ją właśnie wygąbkuję. Tylko ten taki dołeczek tutaj. Zobaczcie, wygląda jak naturalny, ładny cień pod kością policzkową. Kość policzkowa od razu zrobiła się totalnie większa. Teraz czas na krycie moich zasinień pod oczami i ja serdecznie odsyłam Was teraz do filmu o kryciu właśnie moich zasinień pod oczami, w jaki sposób ja to robię, bo ja z reguły strasznie się przy tym męczę, bo moje zasinienia nie są łatwą rzeczą do zakrycia. Mogę tylko powiedzieć, że użyję korektora H D z Golden Rose i zaraz do Was wracam. I tak właśnie wyglądam po wykonturowaniu na jasno, czyli zakryciu moich sińców pod oczami. Słuchajcie, teraz puder. Puder. Puder to jest ważna sprawa. Ja zawsze na e, właśnie jakieś takie wyjścia e, wybieram taki puder połyskujący i zakochałam się totalnie w tym pudrze z Hourglass, bo jest cudowny, jest taki lekko połyskujący, odbija światło, pięknie wygląda twarz na zdjęciach po jego użyciu. I wtłaczam go puszkiem do pudru. Po prostu.
I najpierw pod okolice oczu też go dokładnie tutaj wtłaczam, pod okolicami oczu właśnie. Najpierw sobie zaczynam sobie tak jakby od nich. Dokładnie takimi ruchami, słuchajcie, stemplującymi właśnie, żeby jak najlepiej wtłoczyć jakby ten puder w tą całą mieszankę, którą nałożyłam wcześniej. I on tak fajnie wygładza wtedy, jak jest tak dobrze wtłoczony. No i też na powieki go nakładam. A dlaczego go nakładam na powieki, to zaraz zobaczycie. Kontynuując oczywiście stwierdzenie z samego początku tego filmu, że tam było bardzo dużo warstw. Tak, było bardzo dużo warstw. Biorę tą paletkę, tą cudowną, wspaniałą z Hourglass, tą potrójną i mój ostatnio ulubiony pędzel do konturowania, czyli ten właśnie Boho Beauty ze zmalowaną we współpracy on powstał i to jest numer sto trzynaście Perfect Contour. Po prostu zakochałam się w tym pędzlu, totalnie jest zarąbisty. Ale wróćmy do paletki i te dwa odcienie mieszam ze sobą i zacznę tak jakby tymi pudrami rozświetlać delikatnie buzię. I najpierw rozświetlam tak właściwie całe policzki. Tutaj robię takie C, bo przejeżdżam właśnie aż nad łuk brwiowy. Grzbiet nosa, bardzo, ale to bardzo tak dokładnie tutaj grzbiet nosa, samej końcówki tak nawet nie aż tak bardzo, bo ja to nie lubię końcówki nosa podkreślać, bo dopiero bym miała kulfona ogromnego. I tutaj kości żuchwy. I oczywiście łuk kupidyna. I ostatnio jak testowałam kosmetyki, mówiłam, że do paletki Kali Kiss ze Smashboxa, kontynuując oczywiście tą dużą ilość warstw, mówiłam, że wrócę dopiero po wakacjach, ale zaczęłam jej używać w inny sposób i już Wam tu pokazuję. Ten tutaj taki brązowy, brązowy ze złotym mieszam, taki rozświetlacz właśnie, i będę ich używać do konturowania buzi. Tak strasznie mi się ostatnio spodobała ta metoda, że tak właściwie w miejscu mojego konturowania nakładam jeszcze trochę właśnie takiej błyszczącej mieszanki tutaj, ale to bardzo, bardzo niewielką ilość tych produktów daję, żeby nie było ich za dużo. I jak już to sobie zrobiłam, to teraz yy, tak ten różyk, ten właśnie taki koralowy, lekko połyskujący, on ma takie satynowe wykończenie, jest prześliczny ten kolor i niewielką ilość go trzeba nabrać na pędzel, bo on jest strasznie, ale to strasznie mocno napigmentowany. I delikatnie też nakładam na policzki i tu. Rozświetlacz będę nakładać na koniec, teraz zabierzmy się za cienie. I pierwszy leci właśnie Glitter Primer. Glitter Primer jakby nie bez powodu, bo będę używać cieni takich bardziej kremowych i naprawdę zależy mi na tym, żeby on się trzymał, to znaczy cień na powiekach, żeby się trzymał, więc Glitter Primer. I to bardzo niewielką ilość nakładam, nie tak jak pod jakieś bardzo mocne, wiecie, cienie i rzeczy typu cut crease czy brokaty, tylko wsmarowuję go taką naprawdę taką super cieniutką warstwę tego, tego właśnie glitter primer. On jest fajny, taki lepiący, więc dobrze mi się wszystko do niego przyklei. Do góry nogami, wiem.
Już mocno zdewastowana, nawet gdzieś mi tutaj pękło opakowanie, paletka Love You So Mochi i słuchajcie, będę używać tego cienia, tego w kremie najpierw, a potem będę używać jeszcze jednego, ale to jakby na sam koniec. Najpierw wezmę sobie pędzelek, to też jest z tej kolekcji Boho, ten, w którym, nad którym tak wzdychałam w filmie, jak je testowałam, i to jest ten dwieście dwa, po prostu jest cudowny, ma kształt ten pędzel. Ten cień właśnie w kremie z tej paletki nałożę sobie na całą górną powiekę, na, ten, na tego Nyksa. Nawet go, patrzcie, przeciągam trochę wyżej, tak nad załamanie powieki i on się ładnie tym pędzlem nawet rozblendował. Nie muszę blendować tego cienia teraz. W ogóle tym pędzlem się go strasznie fajnie e, nakłada. Nie każdym pędzlem się ten cień tak dobrze nakłada, tym się nakłada rewelacyjnie. Na dolną powiekę. Na tej dolnej powiece ja go nakładam, słuchajcie, tak grubo dość, jakby nie oszczędzam tego cienia, nie robię takiej mega cieniutkiej kreseczki, tylko tak dość rozlegle sobie go tutaj nakładam na tej dolnej powiece, żeby było go po prostu dużo. Teraz mój drugi ulubiony cień, zanim jeszcze wrócimy do tamtej palety, to jeszcze dwie warstwy, słuchajcie. Mój drugi ulubiony cień od dłuższego czasu to jest ten właśnie z Golden Rose Metals Metallic Eyeshadow i to jest zero cztery Taupe odcień, po prostu totalnie zakochałam się w tym odcieniu. I też często mnie o niego pytacie, bo czasami w ulubieńcach mam tylko ten cień wsmarowany w powiekę, albo po prostu na co dzień mam tylko ten cień wsmarowany w powiekę. I to jest ten, to jest ten mój faworyt od filmu po prostu z testem kosmetyków Golden Rose, który robiłam chyba w lutym. Wow, zakochałam się w tym produkcie, totalnie używam go do dziś. I małym pędzelkiem, małym pędzelkiem delikatnie ten cień wsmaruję w dolną powiekę. On jest ciemniejszy od tamtego, jest jeszcze bardziej metaliczny i przeciągam go tak aż do wewnętrznego kącika. I teraz tak, na górze daję go tylko tutaj przy linii rzęs, przy zewnętrznym kąciku. Daję go też tutaj przy wewnętrznym kąciku, ale w tym miejscu. No i teraz tak wyglądają moje oczy. To jeszcze nie wszystko, bo chcę jeszcze bardziej wydobyć taki mokry efekt na oczach. Ale teraz czas na rozświetlacz. Rozświetlacza użyję sobie tego z Juno Cosmetics. Uwielbiam ten rozświetlacz od dłuższego czasu. To jest ten odcień zero dwa. On jest przepięknie połyskujący i ma taki bardziej właśnie taki złotawy odcień. On mi będzie idealnie się komponował jakby z całym makijażem, bo ten makijaż sam w sobie jest taki dość monochromatyczny dzisiaj. Więc rozświetlacz. Rozświetlacz oczywiście nakładam tutaj na szczyty kości policzkowych, łuk Kupidyna, tak maksymalnie. I teraz malutkim pędzelkiem właśnie nałożę sobie rozświetlacz tutaj na środek powieki i w to wgłębienie, które się tak pięknie błyszczy tutaj, to jeszcze tam dowalę rozświetlacza. No i wewnętrzny kącik, bo dlaczego by nie. Jak już to wszystko mam, to wracam do paletki Love You So Mochi i ten cień, który jest najbardziej zużytym cieniem z tej palety, bo go uwielbiam i to już od dawien dawna. Będę wklepywać w powiekę palcem. Właśnie w sam środek powieki tutaj. I on daje, patrzcie, taki totalnie po prostu mokry efekt jeszcze na ten rozświetlacz. Jedna powieka, druga powieka. Z, bez.
No wow. Tutaj już niestety w te zagłębienia muszę pędzelkiem go wsmarować i też go wsmarowuję właśnie pędzelkiem, bo paluchem to nie wiem, co bym pomalowała. Wracam do palucha i jeszcze nakładam go tutaj troszkę, żeby wzmocnić i podbić efekt rozświetlacza. I też troszkę łuk kupidyna. Na koniec mogę sobie wszystko wyblendować. Pędzel do blendowania, słuchajcie, nie blendowałam cały makijaż, więc dopiero teraz delikatnie tylko kontury, jakby same brzegi tych cieni sobie lekko blenduję, rozmywam tam, gdzie moim zdaniem nie jest jeszcze rozmyte, to o, tutaj bliżej wewnętrznych kącików jest trochę mniej rozmyte, więc sobie wszystko idealnie tutaj rozcieram jeszcze. Piękny błysk, wszędzie błysk, a teraz brwi, bo w takich wyblakłych y, czuję i wyglądam dziwnie. Y, więc tak, moja kredeczka z Golden Rose to jest odcień sto siedem. Zacznę sobie od tej kredki. I podkreślam brwi tak naprawdę delikatnie od góry. Muszę zrobić jakiś update, jeżeli chodzi o malowanie brwi, bo ostatnio kombinuję z techniką malowania brwi. Trochę ją zmieniłam, trochę też kształt moich brwi przez to się zmienił, więc na pewno zrobię jakiś update. Na razie Wam tylko powiem, jakich produktów do tych brwi będę używać, więc właśnie ta kredka sto siedem. Jak sto siedem mam wszystko ładnie zaznaczone, to biorę sto jeden, też, też z Golden Rose i słuchajcie, też wypełniam sobie, za daleko wysunęłam, by się złamała, a tak nie może być. Więc też jakby uzupełniam sobie tam, gdzie potrzebuję te brwi. No i na sam koniec do wyczesania włosków oczywiście mój żelik ukochany z Makeup Studio, bo ja się z nim praktycznie nie rozstaję, więc wyczesanie włosków. Teraz zostało mi wykończenie oczu, jesteśmy już przy końcówce tego makijażu, naprawdę warstwa po warstwie już jesteśmy przy końcówce i słuchajcie, yy, używam kredki brązowej na linię wodną oka, właśnie brązowej kredki, żeby podkreślić jakby nie dość, że brązowy odcień moich tęczówek, ona też będzie bardzo ładnie wyglądała przy zielonych czy niebieskich oczach, bardzo jakby podbije kolor przede wszystkim niebieskich oczu przy tych takich brązowo-złotych cieniach, które mam na powiece. I bardzo ładnie wtopi się jakby w całość tego makijażu, w te, w te cienie, w te kolory, które gdzieś tutaj pojawiają się wokół oczu. Więc brązowa kredka to jest też Dream Eyes Eyeliner z Golden Rose. Ona będzie bardzo delikatna, ona tak naprawdę tylko zaciemni tutaj linię wodną oka delikatnie. Od razu sto razy lepiej wyglądają oczy i teraz tusz do rzęs. Zawsze jak wychodzę na jakieś wyjścia, używam tuszu wodoodpornego, bo muszę mieć po prostu pewnik, że ten tusz do rzęs będzie mi się trzymał. I taki mój ulubiony tusz wodoodporny właśnie z takiej drogeryjnej półki cenowej to jest Maybelline Colossal Volume Express, właśnie wodoodporny. On jest wodoodporny, nigdy mnie nie zawiódł, naprawdę fajnie się trzyma i do tego w ogóle bardzo lubię te tusze Colossal Volume.
Więc serdecznie Wam polecam ten tusz. Oczywiście zalotka idzie w ruch jako pierwsza, bo chcę sobie bardzo ładnie i mocno wyciągnąć rzęski. Naprawdę mega, mega lubię te, te tusze do rzęs. Jak już bym miała wybrać jakiś taki z drogerii, to to, to jest tusz, po który ja zawsze sięgam. Byłam bardzo z nich zawsze zadowolona z tej serii tuszy. I co prawda na mój wyjściowy makijaż, jeszcze tutaj przypominajkę małą wrzucę, nie przykleiłam żadnych rzęs, zostawiłam takie właśnie wytuszowane jak teraz mam, ale teraz przykleję rzęski i będą to bardzo delikatne rzęski, bo nie chcę przerysować tego makijażu. Będzie to model Alice ze Sminką. On jest właśnie taki dzienny, taki wyjściowy. Tutaj Wam go pokażę w opakowaniu, chociaż powiem Wam, że one są przeze mnie czyszczone, one są zdewastowane, te rzęsy strasznie, więc nie wyglądają tak jak te, które przychodzą nam jako nówki sztuki do domu, a nie mam aktualnie nówek sztuk, więc yy, przykleję te, one będą tak super fajnie, delikatnie wyglądały. Po prostu będą to moje gęstsze, naturalne rzęsy. Także kleję. Rzęski przyklejone. Powiem Wam, że teraz na koniec zostały usta. Ja do tego makijażu w ogóle ust nie malowałam, to znaczy nałożyłam na nie tylko błyszczyk, ale robię taki jeden myk z ustami. Nie bez powodu nawaliłam tutaj taką ilość rozświetlacza, bo nie chcąc używać pomadki, tylko chcąc użyć błyszczyk, po prostu bardzo mocno i bardzo fajnie to powiększa usta. I teraz tak, patyczkiem kosmetycznym i po prostu zwykłym płynem micelarnym dokładnie przemywam czerwień wargową, idealnie wyrysowując tak naprawdę czerwień wargową właśnie w ten sposób. Robię to tak precyzyjnie, jakbym nakładała pomadkę albo jakąś konturówkę. I jak już to mam zrobione, to biorę po prostu olejek do ust z N Y X-a, bo on się przepięknie po prostu świeci na ustach. On nawet wygląda bardziej jakby tak błyszcząco niż, niż błyszczyki do ust i na całe usta nakładam ten olejek. Teraz można rozpuścić włosy, trochę nastroszyć. O, tutaj takie jakoś powiedzmy, że ułożyć i już. No i tak, kochani, właśnie z całego makijażu taki bardzo elegancki, bardzo glamour makijaż. Jeżeli chodzi o kolor ust, to ja postawiłam na błyszczyk, ale tak naprawdę do tego makijażu możecie dobrać jaki tylko kolor ust chcecie, każdy będzie pasował. Będą pasowały i usta nude, i bardziej czerwone, i na przykład jakieś ciemno-wiśniowe, a nawet moje ukochane czarne. E, także, także jaki kolor, na jaki postawicie, taki będzie do tego makijażu pasował i wszystko idealnie się wtopi. Także ja Wam dziękuję za uwagę w dzisiejszym filmie. Oczywiście jak zawsze zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę, jak makijaż Wam się podobał, no i subskrypcji kanału, a ja już widzę, że zrobiłam gafę i nie zmieniłam biżuterii na złotą. Kompletnie mi nie pasuje ta biżuteria. No i to by było na tyle. Do zobaczenia do następnego filmu. Pa!